Czytajcie, bo jak nie, to przyjdzie głodny pisarz i będzie źle.
Yy, powiem szczerze, że trochę nie rozumiem tego pytania, ponieważ czytanie jest dla mnie tak naturalne, że brzmi mi ono trochę tak jak pytanie o to, dlaczego lubię oddychać. Ale okej, spróbuję. Po pierwsze, te wszystkie książki, które czytałem, ukształtowały mnie jako człowieka. Po drugie, czytanie to ciągle jeden z najlepszych sposobów na poznawanie świata. I wreszcie po trzecie, tutaj może najważniejsze, czytanie po prostu sprawia mi przyjemność. Czytanie jest fajne. I tyle.
Bo, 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 bo zupa jest zasłona, bo czasem tej zupy nie ma. Czytanie jest dla mnie jak pisanie, naturalne i ciężko mi znaleźć jakieś jedno konkretne bo. Ale jakbym miał się nad tym zastanowić, rzeczywistość wydaje mi się trochę jak jazda pendolino na odcinku Kraków-Warszawa, wszystko pędzi, krajobraz jest poszatkowany i dzięki czytaniu mogę się na chwilę zatrzymać, spojrzeć na okolice. Nie zawsze jest to krajobraz sielski, często jest tam dużo cierpienia, ale myślę, że jest to jedno bo, o którym warto powiedzieć.
W zasadzie to nie mogę powiedzieć, że lubię czytać, bo to troszkę tak, jakbym powiedziała, że lubię oddychać. Wyobrażam sobie życie na bezludnej wyspie, wyobrażam sobie życie bez innych ludzi, nawet bez słodyczy, ale bez książek życia sobie absolutnie nie wyobrażam.
Bardzo lubię czytać książki, bo dzięki książkom spotykam moich wspaniałych przyjaciół Myrona Bolitara, Erlendura Sveinssona i Rudolfa Heinza. Jeśli i wy chcielibyście dołączyć do naszej paczki, czytajcie książki.
Lubię czytać książki, ponieważ dzięki nim potrafię zapomnieć o szarej rzeczywistości i siedząc wygodnie w fotelu, przeżywam przygody, o których mogłabym tylko pomarzyć w prawdziwym życiu.
Dlaczego lubię czytać książki? Powodów jest bardzo wiele oczywiście, ale chyba najważniejszym z nich jest to, że po prostu uwielbiam puszczać wodze fantazji, a nie ma ku temu nic lepszego niż czytanie właśnie albo pisanie książek.
Dlaczego warto czytać? To bardzo proste, bo tylko dzięki książkom jednego dnia mogę być na przykład Herkulesem Poirot, następnego dobrym wojakiem Szwejkiem, a jeszcze trzeciego Harrym Potterem, taka starsza wersja Harry'ego Pottera. I takie cuda możliwe są tylko dzięki książkom, dlatego warto czytać.
Dlaczego lubię czytać książki? Z tego samego powodu, dla którego lubię je pisać. To znakomity sposób na oderwanie się od ponurej rzeczywistości. Tak naprawdę nie wyobrażam sobie życia ani bez pisania, ani bez czytania.
W czasach, gdy chodziłem do szkoły, czytanie lektur było dla mnie największą karą. Teraz po latach bardzo żałuję tego straconego czasu. Właściwie moja praca polega głównie na czytaniu. Pisanie to ledwie niewielki ułamek. Ale nawet jak jestem zmęczony, to po całym dniu i tak siadam i czytam kolejną książkę, tym razem dla przyjemności, bo lubię czytać.
Światowy Dzień Książki. Dzisiaj. Ja mam Dzień Książki codziennie, bo nie mogę bez nich żyć. Żywię się nimi. Jestem pożeraczem ludzkich dusz, a książka każda to przecież uwięziona na wieczność czyjaś dusza. Życzę wszystkim pożeraczom na świecie smacznego w Dniu Książki.
Zostałam zapytana, dlaczego, dlaczego czytam książki. Książki to jest taka ucieczka trochę od rzeczywistości. To jest przeżywanie takich emocji, których w życiu bym nie potrafiła i nie miała okazji przeżyć. W książkach mogę bywać w wielu cudownych miejscach, do których może już nigdy nie pojadę. Dzięki książkom mogę doświadczyć wiele fajnych rzeczy. Mogę trochę uciec od rzeczywistości, mogę być przez pewien czas królową, mogę być detektywem, mogę przeżywać ogniste romanse i, i mój mąż jest spokojny. Więc bardzo polecam. Czytanie książek jest przecudowne, jest, jest, jest super.
Nazywam się Marcin Wroński, a oto jest jajko. Ja jestem pisarzem, natomiast jajko jest zdrowe, smaczne i pożywne. Niestety, życie jest ciężkie. Jajka nie dostaje się za darmo. Na jajko trzeba zapracować. Na jajko trzeba zasłużyć. Górnik zasłuży na jajko fedrowaniem, rolnik sianiem i zbieraniem, polityk wmawianiem państwu, że ludzie na antypodach chodzą do góry nogami. Pisarz pisaniem. Jest jednak jeden wyjątek w przypadku pracy pisarza. Otóż, gdy przygotowuję się do pisania, czytam książki. No, może nie akurat tę, bo ta jest moja, ale powiedzmy, gdy otworzę encyklopedię na literze W jak Wroński, mogę udawać, że pracuję i z czystym sumieniem zjeść jajko. Lubię czytać. Pozdrawiam Państwa.